Znowu jesteśmy na stanowisku Asusa i tym razem przed nami jest dość bardzo nietypowe urządzenie. Możemy powiedzieć, że jedyne w swoim rodzaju na rynku w tym momencie. Może nam coś opowiesz o tym bardzo nietypowym urządzeniu?
To jest komputer all-in-one, czyli tak naprawdę komputer w monitorze dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest all-in-one. Ten all-in-one jest zbudowany na dwóch systemach yy, i tym się różni od pozostałych all-in-one'ów, że i w stacji dokującej tej dolnej, i w ekranie ma wbudowany praktycznie dwa osobne komputerki. Teraz, tak jak widzimy go w takiej postaci, on działa na y, stacji dokującej tej tutaj, na i siódem y, i działa na Windowsie osiem. Ale za pomocą tylko jednego przycisku możemy go przestawić od razu na Androida, wziąć go ze sobą i z tym tabletem wędrować po całym domu i korzystać z pełnych funkcjonalności Androida. Ten komputer wtedy działa jako jeden, a to możemy podłączyć do osobnego monitora i mieć de facto dwa komputery w jednej cenie tak naprawdę.
Widzę, że udało wam się wpakować do takiego małego komputera, do tej stacji bazowej całkiem porządne komponenty, bo tu widzę, że jest nawet Core i siedem. E, czy możesz coś powiedzieć o, y, o sprzętowym aspekcie, czy jakieś specyfikacje?
Pozwól, że skorzystam. Mam tutaj wszystko wypisane, co jest w środku.
Ściągać zawsze można.
<laughs> Okej. Mamy tu Windowsa osiem, Androida cztery jeden, Jelly Bean. Tablet ma osiemnaście cali. E, w środku, znaczy mamy tak, tutaj w tym mamy i siódem procesor, a w tablecie mamy z kolei Nvidia Tegrę. E, no i teraz w zależności od tego, jak kto woli, można sobie dołożyć dowolne pamięci i tak jakby rozbudowywać sobie to dodatkowo. W sensie takim, że zamówić konfigurację taką, jaka nam najbardziej odpowiada.
Wielkie dzięki za pokazanie tego niesamowitego i bardzo dziwnego produktu. E, więc dzięki wielkie i do zobaczenia w przyszłości, być może na następnym roku w P G, na P G A. Do zobaczenia.
Dzięki. Najnowszy nasz produkt, czy też najmocniejszy nasz produkt w ofercie, e, produktów sieciowych to jest R T A C sześćdziesiąt osiem U. To jest komputer, który jest złożony na podzespołach, na komponentach firmy ASUS, na bardzo małej płycie i na bardzo małej karcie graficznej.